Dzień dobry, tu Tomek Golonko, portal na temat kropka p l. Dziś pytamy przechodniów, za czym najbardziej tęsknią.
Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte za młodością.
No to za domem, za rodzicami, bo się przeprowadziłam. <laughs> Wyprowadziłam się z domu do innej części Polski.
Za wolnym czasem. Jako dziecko jednak mieliśmy tego więcej, teraz <laughs> lecę na wykłady i no niestety.
Za pewną kobietą, która mi zniknęła. Obleciała jak czarownica na miotle. Oczarowała mnie i odleciała gdzieś. I nie wiadomo gdzie.
Ale nie szukamy.
Ona się znajdzie, mam nadzieję, bo ona też mnie chwilami potrzebuje.
Chyba za dziećmi, bo mam teraz syndrom opuszczonego gniazda. Mam dwie córki, które się rok temu wyprowadziły. Jestem sama i tęsknię za córkami. Muszę się z tym jakoś uporać.
Ale mają bardzo kochaną mamę. Jeżeli pierwsza rzecz, która przychodzi na myśl o tęsknocie, to są dzieci. Także gratulujemy mamy i zazdrościmy.
Za wspólnym czasem z rodziną.
No najbardziej teraz za dziećmi, bo jestem teraz oddalony od nich od parę ładnych kilometrów, no i no za nimi właśnie tęsknię. No.
To pozdrawiamy dzieciaki.
Za solidarnością, za kulturą, jak to, to powiedzieć, tak, żeby się ludzie szanowali, jak kiedyś to było. Kiedyś nie było pieniędzy, z byle czego się człowiek cieszył, tak. A tu teraz jest całkiem inaczej, nie?
Myślę, że mimo wszystko za tą szkołą, bo jednak studia to już nie to samo, jak sobie tak pomyślałam ostatnio, że jednak do tej szkoły już nie wrócę.
Że jasne, na pewno tęsknię za jakimiś osobami w moim życiu, które mhm. e, albo, roz, albo nasze drogi po prostu się rozminęły lub wydarzył się jakiś konflikt, który sprawił, że już nie trzymamy się razem. Ale nie, nie, nie wydaje mi się, że czymś bardzo tęsknię. Wydaje mi się, że jest lepiej niż było kiedyś o wiele.
Tęsknię za tym, żebym zjadł w końcu lunch, bo od rana nic nie jadłem. W związku z powyższym mam nadzieję, że za chwilę usiądę i zjem. A w ogóle to najczęściej powiedzmy, za czym to, no to takie jest już może trochę banalne, aczkolwiek chyba normalne, że chciałbym częściej widzieć się z synem, z tym małym, który jest tak, no i za tym tęsknię.